To co? Śmigamy do... No, ruszaj. Wyjdziemy na słoneczko, to zerkniemy w którą stronę. Ale mamy zapowiedziane jakieś jezioro. Tereny wodniste były gdzieś tam? Teraz tylko pytanie, czy mamy jechać bezpośrednio w tamtą stronę? No tak, no niby gdzieś tu. Ale mówię, wydaje mi się, że będzie to ząbek. Taki śmieszny stwór, którego trzeba będzie właśnie w dziąsło klepnąć, żeby coś mu się stało. Ale mogę się mylić, tu się może zaraz okazać, że gra mi sprawi psikusa i będziemy mieli jakiegoś innego stwora. Wiem, że brakuje nam tutaj jeszcze do kolekcji, z tego co pamiętam, jednego latającego. Tak, bo jest jeszcze jeden. Nie ten kruk, ale jeszcze jeden, jeszcze jeden. Znacznie trudniejszy. Znaczy, trudniej się na niego dostać. O, może w ten sposób. Jest ten latający i coś, co przypomina tygrysa, gdzie trzeba było wspinać się po takich słupach. Ale widziałem jaszczurkę i ona tutaj sobie gdzieś śmiga skubana. Teraz pewnie zrobi mi psikusa i się nie wychyli. No bo po co? Ale słychać jej tu tuptanie. Jest tam. Może z tej strony ją dziabniemy. Kurczę, te jaszczurki to są sprytniejsze, widzę, niż ja. Gdzie ona się chowa? Mam cię. Jaszczurzyco. Przeżyła. Pod twoimi girami jest, sieroto. No i uciekła. No co za dzięcioł.
Jest tutaj. W tym momencie pobiegła gdzieś tu. No i gdzieś mi zniknęła. No gdzie ona jest? Tam u góry. Patrzyła na plecki. Miejmy nadzieję, że tym razem jest martwa. Tak, jest martwa. Został sam ogonek. Dobra. Staminka trochę wzrosła. Aro, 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 aro. Czy ja wcześniej mówię na niego agro? No nieważne. W każdym bądź razie chodziło o Aro. Tu mamy wodospad, czyli musimy udać się gdzieś tu. Patatajaj, patatajaj, patatajaj. Płynie rzeczka, płynie po pięknej krainie. Teraz tylko czy tu będzie jakaś opcja? Nie, no musimy wjechać. Koń mi znowu utknął. <sighs> Czemu nagle zwolnił? Czemu nagle nie chce chodzić szybciej? Czy tutaj jest przejazd? Powinniśmy teoretycznie wyjść z drugiej strony, ale on dosłownie mozolnie się tutaj porusza. Nie no, widzicie to. O, i przyspieszył nareszcie. No to powinno być gdzieś tam. Ja nie wiem, czy ja dobrze jadę. Mam nadzieję, że tak. Bo będzie kicha znowu. Czy to nie powinno być wyżej? A jeżeli wyżej, to tutaj. No i przestań, to tylko strome zbocze. Co ci się może stać, no.
Nie no, koń ewidentnie nie chce ze mną współpracować. Zobaczcie, jak on się powolutku porusza. Ja go poganiam, a on i tak nie chce jechać szybciej. Szybciej, bo kopa dostaniesz. Szybciej, bo na kabanosy. Teraz mnie zrzuci jak te konie z Red Dead. O, o. I uciekło. A mogła być piękna zdobycz. Gdzie jest ten przeklęty celownik? Ta. I obcięty ogonek. Przy okazji walniemy zdrowaśkę. I co teraz? No tak, tu już nam kuń nie będzie potrzebny. Musimy chyba iść tutaj. W sensie nie jestem pewien, czy do wody mogę tutaj spaść. Podejrzewam, że nie. Dlatego się bezpiecznie tutaj przemknę. Chciałem powiedzieć, że myślałem, że już będzie tutaj dziura i że Aro mógł tam przejechać. Na szczęście nie. Dobra, ale co my tu mamy? Wodę. Myślałem, że coś chce mnie zeżreć, a to kamera się tak ustawiła. Dobra, płyniemy tu. Płynie, ziomek płynie po pięknej krainie. Tak, to chyba jest tutaj. Tylko gdzie my mamy stanąć, żeby wywabić bestię? Bo naprawdę mówcie co chcecie, ale nie pamiętam co, gdzie, jak. Po tym chyba będzie ten latający piaskun. Ale mogę się mylić, zwłaszcza że no, zdarza mi się tutaj w tej grze często. Tu pamiętam tylko, że trzeba było strzelić potwora w dziąsło, żeby on gdzieś tam zaczął płynąć. Ale gdzie on miał płynąć, tak szczerze powiedziawszy, nie do końca pamiętam. Jest.
Zwróćcie uwagę, że ostatnie, a w zasadzie nie wszystkie stwory są dosyć małe ostatnimi czasy. O, widzicie? To na jego głowie, to takie, tak pseudo-korona, to są zęby. Nie wnikajcie. Ma po prostu taką pozostałość ewolucyjną, o, może tak to określę. I tak, wiem, że tutaj nic mu nie zrobię. Właśnie. On strzela z prądu. A ja nie pamiętam, jak się nurkowało. Jak dostaniemy błyskawicą w czoło. Chyba pod wodą ona nam nic nie robi. Takie przynajmniej odnoszę wrażenie. Ale musimy dopłynąć tu. O. Au, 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 au. Oj, zabolało. Ty niedobry siusiaku. Gdzie ty tam się chowasz? Tu jesteś. Teraz właśnie nie pamiętam, czy trzeba było włazić do góry? No kurczę. Może to nie na tą trzeba było się wspinać. Kurczę, powiem szczerze. Może to była tamta. I nurek. To mnie w konia teraz zrobił. Wiem, że coś gra i coś dzwoni w którymś kościele, tylko dosłownie nie wiem w którym. I jak się trzeba było wspinać na tego stwora, też nie pamiętam. On tam nieźle wali za nami błyskawicą. Na szczęście nie na tyle, byśmy nie zdążyli uciec. No właśnie, po którymś można było się wspinać, ale...
Wozuo Enikobik Ambi. Ionandro Elwan.
Jak nie z tego, to z którego? Zwłaszcza, że on nie chce podejść bliżej. Dobra, jestem na tej wielkiej morskiej pchle. Tylko że on nie daje za wygraną. Dobra, tu są zębiszcza. Mógłbyś przestać? Tak, tak, ten. Główka do góry. Bo muszę cię pyknąć w zębiszcze. Dobra. Teraz chyba tu. O ty dziadu.
Otóż to. No, teraz staję na swoich łapciach. Ja chyba namierzam brzuszek. Nie wiem tylko, ile mam czasu. To jest najgorsze. Siadło. Siadło. Ojojojojojojoj. Drugi raz nie siądzie. W zasadzie trzeci. Zepsuł. A to pchła paskudna. Kurde, więcej z tym stworem zabawy niż to warte. Teraz tak, gdzie my jesteśmy, a gdzie jest on? Dobra, on jest tam. Czułem to boleśnie. Można było go wykiwać. Jego można wykiwać. Wystarczy, o, podpłynąć. I on wtedy własnym cielskiem lekko nas przesuwa w swoją stronę. On tego nie jest świadom, ale no niestety tak robi. I patrzcie, i już jesteśmy za jego dupką. O, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek i już trzymamy futerko. Teraz tylko wystarczy wyjść, odetchnąć. Odetchnąć i powolutku się wspinać. No proszę, nawet nieświadomie dopłynął do kolejnej tej, do kolejnego podestu. Dobra, włazimy. Trzymaj się. Dobra. Aj. Nie zdążyłem. Tak bym go od razu w dziąsło pacnął. A patrzcie, on się obrócił specjalnie. Gnidus wredny. Nie no, trzymaj się, Stefan. Gdzie on lezie? Ale mnie podbiło. W tamtą stronę. W tamtą stronę. No ja wiem, że boli. No ja cię przepraszam, no. Chciałem powiedzieć, ale to dla twojego dobra, tylko że tu bym skłamał niestety. Ta. Super, super wyszło. Super akcja, Bulwo.
No wyłaź. Kurczę, zanurzył się trochę głębiej. Przez to moja postać niespecjalnie ma jak się wspinać. Tak mi się przynajmniej wydaje, że coś tutaj się zadziało. O, jest. Dobra, tu gdzieś stanę sobie, odpocznę. Początku raz jeszcze. Podejście 743. Włochata pchła, ujęcie siódme. Ale on jest przy tym. Kurczę, on nawet stoi przy tym nieszczęsnym podejście. A nie, odpłynął. Podest jest za nim. Dobra, jeden mam z lewej, drugi mam z prawej. A w zasadzie trochę za plecami z lewej. No dobra, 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 dobra. Już przestań się czochrać. Dobra. Jeszcze w bok. Jeszcze w bok. I do przodu. Dzyń, dzyń Polska. Trochę skręć. I do przodu. Może żebym tym razem się nie spierdzielił. No jak widzicie, no. No obróć się. Dobra, udało mi się go dziabnąć. Żeby się obrócił. Dobra, jestem. Teraz się chowamy. Teraz powinien znowu wleźć na to. Otóż to. Pięknie. Wielka kosmiczna pchła. Dobra, jestem na brzuszku. I robimy dziabko. Chyba raz powinno styknąć. Kurde, trochę mi go szkoda. To był przeciwnik, to było wyzwanie. Taki, kurde, pcheł morski, konik morski, nie wiem co to było. Macie jakieś pomysły, co to było, to dajcie znać.
Ja tam tutaj. O, już mrok pędzi w moją stronę. Nie chcę cię. Aż to padło. Czy mamy? Mamy. Dalej coś do nas szepcze. Podejrzewam, że jest to jakaś ukryta wiadomość typu zaprzestań. No proszę, jakaś inna animacja, tym razem bez cieni. Nie, to jeszcze nie był ostatni kolos. Pamiętajcie, że jest ich 16, więc zostały nam chyba 3
Duzenzino.
albo 4. No i wciąż nie mamy tego latającego. <laughs> Kolejna figura. Kurde, zabijamy te stwory, niszczymy pradawną świątynię. Patologia. Cóż tym razem? No i doczekaliśmy się. Pustynny wąż. W sensie coś latającego. Ważka może prędzej. Okaże się, bo nie pamiętam, jak to wyglądało w każdym bądź razie. Wiem, że latało. Także do następnego stwora.